Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z produktami z mojej łazienki, których najczęściej używam na co dzień. Będzie to głównie moja półka prysznicowa i to od niej właśnie zacznę, bo ostatnio udało mi się dorwać świetne półki prysznicowe w Biedronce za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć na nie przylepce, bo już mi <laughs> mąż zwrócił uwagę, że to są przyssawki. Więc jeżeli macie łazienkę w złocie, szukacie złotych dodatków, ale nie chcecie za taką półeczkę prysznicową wydać, no widziałam ceny minimum dwieście złotych w internecie, to słuchajcie, nie wiem, czy jeszcze dorwiecie, y, te półeczki w Biedronce, ale ona jest świetnie wykonana, przepięknie wygląda i co najważniejsze, te przyssawki się trzymają, nawet pod mocnym ciężarem, y, kosmetyków na tej półce, one się trzymają bez problemu, jeszcze nigdy mi nie spadła, więc jeżeli macie jakieś gorsze doświadczenia z innymi półeczkami, bo słyszałam, że półeczki na przykład z Action się nie sprawdzają, to te biedronkowe rzeczy zazwyczaj są naprawdę dobre jakościowo, w super przystępnych cenach, więc jeżeli jakimś cudem złote dodatki Wam pasują do łazienki i uda Wam się ją kupić, to naprawdę się nie zastanawiajcie, to jest najlepiej wydany pieniądz ostatnio do mojej łazienki. A możecie tutaj zauważyć, że na tej półeczce jest kilka kosmetyków, może Wam już znanych, może jeszcze nie, więc przejdę sobie teraz przez wszystko, czego używam najczęściej na co dzień. I zacznę tutaj od pomarańczowego żelu pod prysznic. Tu mam akurat nową kolekcję Fluffa z Julią Żugaj, którą dostaniecie w Rossmannach. Stacjonarnie jeszcze możecie kupić te produkty, ale one bardzo szybko schodzą z półek, więc ze względu na to, że to jest edycja limitowana, to jeżeli uda Wam się kupić, to kupicie, potem już będzie problem. I mam tutaj pomarańczowy nawilżający żel pod prysznic. Ja lubię produkty, które mają właściwości nawilżające, mają naturalne składy, ale dodatkowo pięknie pachną i to ogólnie żele z Fluffa są jednymi z moich ulubionych, ja je regularnie stosuję od wielu lat i w szczególności ta pomarańczowa seria Fluffa do ciała skradła moje serce, bo ona pachnie pięknie, intensywnie, cytrusowo, tak rzeźko. Ja uwielbiam takie zapachy, ale jest jeszcze seria różowa, która pachnie lodami waniliowymi. I to jest coś dla fanek zapachów słodkich, ale on nie jest mdły, on jest bardzo fajnie wyważony, on jest taki soczysty do zjedzenia. I wracając jeszcze do tej kolekcji Julii Żugaj, bo ona jest limitowana do wyczerpania zapasów. Ja ostatnio zrobiłam obchód po wszystkich Rossmannach w moim miasteczku i udało mi się kupić praktycznie całą kolekcję. I słuchajcie, ze wszystkich produktów z całej kolekcji, jeśli jeszcze uda Wam się dorwać te rzeczy, to te w szczególności z całej kolekcji polecam. Właśnie ten żel pomarańczowy, no po prostu mój ulubieniec z całej kolekcji. O balsamach będzie później, ale tutaj chciałam napomknąć, że jeżeli chcecie pachnieć dłużej, jeżeli lubicie balsamy, które przepięknie pachną, nawilżają, ale w takiej lekkiej formule, która szybko się wchłania, to te balsamy z Fluffa są cudowne. Ja już nieraz pokazywałam je tutaj na kanale, ale ten pomarańczowy... Ja widziałam chyba, że Julka na swoim Instagramie robiła ranking wszystkich produktów od dziesiątki do jedynki i wydaje mi się, że ten balsam właśnie trafił na pierwsze miejsce i ja się nie dziwię, bo to jest też yy, razem z tym żelem mój ulubiony produkt z całej kolekcji. Do twarzy za to sprawdziła mi się bardziej seria różowa, ekstremalnie nawilżająca. Mamy tutaj maskę, którą nakłada się na piętnaście minut. Ona pięknie nawilża, odżywia i koi skórę i do tego mleczko do twarzy, które jest flagowym kosmetykiem marki Fluff. Jeżeli lubicie inne mleczka Fluffa, to tym będziecie zachwycone. Jeszcze chciałam przypomnieć, że może jeszcze w niektórych Rossmannach będzie dostępne serum rozświetlające. Przy zakupie minimum dwóch produktów z kolekcji Julki, jeżeli upomnicie się przy kasie, to dostaniecie gratis serum rozświetlające, także o tym pamiętajcie przy zakupach. Dobra, lecimy dalej do żeli pod prysznic i tutaj mam dwa produkty, które stosuję dla całej rodziny. To jest w ogóle hitowy żel pod prysznic, który kupujemy już od wielu miesięcy. Zastąpił on nam żel dla całej rodziny marki Bambino, który kupowałam wcześniej, ale powiem Wam, że ten jest dużo tańszy, ma tak samo dobry skład i sprawdza się świetnie, ładniej pachnie, pięknie pachnie, tak świeżo. I jeżeli szukacie takiego jednego wielkiego kosmetyku dla całej rodziny, który po prostu będziecie kupować jak się skończy i każdy będzie mógł tego używać, to ten z cienia, który dostaniecie w Lidlu, polecam, naprawdę. On kosztuje, kurczę, jakieś śmieszne pieniądze, kilkanaście złotych za pojemność jednego litra. Jest naprawdę świetny, polecam każdemu, nie tylko jeżeli macie dużą rodzinę, a jeżeli macie dzieciaki, to tutaj niezmiennie u mnie żel do ciała i do włosów, który nie szczypie w oczy, pięknie nawilża, myje pędzle, odplamia ciuchy. Słuchajcie, ja go mam już od kilku lat na półkach i ja go kupuję regularnie. On trochę zmienił swoją formułę w ostatnich miesiącach, albo rok temu, to było, ten czas tak szybko leci, że ja już nie nadążam, ale nadal jest to jeden z najlepszych żeli do mycia ciała dziecka i włosów, które ja używam też do różnych innych rzeczy. Ja już pokazywałam go tutaj nieraz i nadal podtrzymuję, że dla dzieci z drogerii nie ma nic lepszego w tej cenie. Uwaga, moje nowe odkrycie, które jest nawilżającym żelem do mycia twarzy i okolic oczu, ale do tego go nie stosuję. Ostatnio, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, już mówiłam o tym na Insta Stories. Jest to żel właśnie Yorkaya, który stosuję, uwaga, do golenia. On ma taką konsystencję dającą taką śliską okluzję w trakcie nakładania na skórę, że idealnie sprawdza się jako ślizgawka pod maszynki do golenia właśnie. Nie podrażnia, dodatkowo łagodzi wszelkie stany zapalne na skórze, bo ma tutaj, uwaga, niacynamid, wąkrotę azjatycką, emolient z ostropestu i kompleks nawilżający. Świetny produkt, w szczególności do golenia wszystkich okolic ciała. I przy okazji do tego żelu najlepsze maszynki z wymiennymi główkami Isana z Rossmanna z sześcioma ostrzami. Najlepsze, najlepsze, polecam. Nie ma lepszych po prostu, ani w tej cenie, ani ogólnie. Te droższe Venus nie sprawdzają mi się tak dobrze jak te z Isany. Tutaj mamy wymienną główkę, tak jak mówiłam, jest wersja z krótszą rączką i z dłuższą rączką. Krótszą rączką częściej się zatnę. Jakby na dłuższej rączce mam większą delikatność sunięcia po skórze, więc jednak gdy mam wybór, wybieram tą dłuższą rączkę, na wyjazdy częściej krótszą. Ale tak, maszynki są najlepsze, bez dwóch zdań i nie są wcale drogie. Co prawda włosów nie myję pod prysznicem, tylko w wannie i do ujęcia wymieniłam szampony mojego męża na moje produkty do włosów, więc tutaj trochę oszukałam system. Używam produktów Trust My Sister i niestety ta marka zniknęła z Rossmannów, więc maskę emolientową zamawiam online, a szampon mój ulubiony, nie różowy, a pomarańczowy do włosów, uwaga, średnioporowatych, który jest, mam wrażenie, jeszcze lepiej stworzony do puszących się włosów niż ten różowy. Z paradoksem. Cieszę się, że go wypróbowałam, bo wcześniej używałam różowego, a ten sprawdza mi się lepiej. I ten szampon znajdziecie w Biedronkach, bo w Biedronkach też dostaniecie Trust My Sister, ale tą serię Let's. Ona jest troszeczkę inna, tam nie ma maski, jest taka odżywką maska pięć w jednym, którą też stosuję, właśnie różową. Teraz jej nie mam, bo używam tej, ale ogólnie Trust My Sister, zarówno seria pomarańczowa, jak i różowa, to są moje hity do włosów, bez których ja po prostu nie umiem funkcjonować. Żadne produkty, ewentualnie Neboa daje mi podobne efekty na włosach, ale z drogeryjnych tematów, no zawsze, zawsze wracam do tego. I jak używałam marki Neboa, na przykład do tej niebieskiej do mycia głowy, szamponu, to on w pewnym momencie za bardzo nawilżył mi skórę głowy i ona zaczęła mi się szybko przetłuszczać. Tutaj mamy idealnie wyważony efekt pomiędzy myciem, nawilżaniem i trzymaniem tej świeżości przez dłuższy czas. Uwielbiam ten szampon i do Neboa idę po takie chwilowe dożywienie tych włosów, nawilżenie mocniejsze skóry głowy, kiedy czuję, że tam coś się przesusza, a na co dzień używam właśnie Trust My Sister. Uwielbiam. Uwielbiam, kocham, polecam od lat, niezmiennie. Jeżeli mnie oglądacie, to może to już jest nudne, ale tak, no jestem bardzo, bardzo, jak to się mówi, stała w uczuciach. <laughs> Dalej jeszcze chciałam wspomnieć o tym peelingu, o którym mam wrażenie nie mówi się za wiele, a jest to no hicior. Ja szukałam bardzo dobrego, szybkiego w efekcie peelingu, który da mi natychmiastowe efekty w jak najkrótszym czasie. I z poleceń znalazłam właśnie ten marki Topa. Tu mamy połączenie trzech rzeczy, czyli mamy peeling mechaniczny, enzymatyczny i kwasowy w jednym produkcie. On nie był tani, bo ja za niego dałam ponad czterdzieści złotych w Hebe. Online jest połowę tańszy, więc szukajcie online. Ale tak, jest to najskuteczniejszy peeling, jaki w życiu miałam, więc mam wrażenie, że o nim mówi się za mało, a jeżeli szukacie czegoś naprawdę skutecznego, to to jest coś, co zrobi Wam efekt wow, w szczególności przed samoopalaczem. Ja ostatnio y, korzystam z samoopalacza, bo odstaję od rodziny moją y, skórą, kolorem mojej <laughs> skóry, więc y, takie mocne złuszczanie bez podrażnienia to jest tutaj klucz, żeby wszystko wyglądało później pięknie. Przechodzimy do balsamów do ciała. Wracam do Fluffa. Jeżeli chodzi o szybkie wchłanianie, mocne nawilżenie i piękne zapachy, to tutaj Fluff jest dla mnie bezkonkurencyjny już od długiego czasu. Ja używałam praktycznie wszystkich zapachów. Najbardziej pasują mi takie bardziej świeże, więc tutaj ten pomarańczowy dlatego mi się tak podoba. A jeżeli stawiam na coś na noc na przykład, gdzie chcę jak najmocniej nawilżyć tę skórę i mogę pozwolić sobie na taką lekką okluzję, nie tak jak w ciągu dnia, kiedy chcę założyć od razu na przykład ciuchy, tylko chcę mocniej jeszcze zadziałać na głębsze warstwy skóry, to tutaj sześć ceramidów Eveline. Nie mam pytań do tego produktu. Nie mam pytań, jak to jest dobre w tak niskiej cenie. Używałam już w życiu bardzo wielu balsamów, ale ten Nawet na takie podrażnione, na przykład nogi po depilacji, nie szczypie, ale robi to, co ma robić w ekspresowym tempie. Tutaj jest zapisana innowacja i ja się z tym zgadzam, bo nie trafiłam na droższe, lepsze produkty od tego. I na koniec chciałabym to jeszcze zakończyć dezodorantem pod pachy i biust. Pod biust raczej nie stosuję tego, ale pod pachy jak najbardziej. Jest to produkt w sztyfcie marki Yorkaya z cudownym składem, naturalnym, o zapachu zielonej herbaty i jaśminu. Pięknie pachnie, robi to, co ma robić. I jeszcze ostatnio trafiłam na ciekawy filmik u jednej dziewczyny, która zajmuje się na Instagramie tematami pielęgnacji. Nie pamiętam dokładnie nazwy, ale ona mówiła, że jeżeli macie niekoniecznie ładny zapach spod pach, to bardzo często nie jest to spowodowane produktem, ale złym oczyszczaniem produktu, bo takie typowe mm, antyperspiranty bardzo źle się zmywają i samo mydło nie wystarczy, więc warto raz na jakiś czas umyć sobie mocniej te okolice, na przykład czymś z kwasami, jakimś żelem z kwasem salicylowym albo nie wiem, zrobić sobie na przykład peeling taki um, enzymatyczno-kwasowy w to miejsce, żeby odblokować te zatkane pory, bo tam właśnie przez to, że my cały czas smarujemy te pachy, dokładamy produkt, dokładamy, a wcześniejszy nie jest umyty, to tam y, jakby nagnieżdżają się bakterie i to zaczyna śmierdzić. To nie, że wasz pot śmierdzi albo wasz antyperspirant nie jest skuteczny, tylko to, co jest pod nim, zaczyna się po prostu tam kisić. Więc pamiętajcie o dobrym oczyszczaniu pach, zanim przejdziecie do kolejnej reaplikacji waszego dezodorantu albo antyperspirantu. To zrobi Wam ogromną różnicę. I to by było na tyle w temacie kosmetyków, których używam najczęściej na co dzień. Jestem ciekawa, jak wygląda Wasza półka prysznicowa, po jakie kosmetyki najczęściej wracacie i kupujecie je ponownie. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej kosmetycznych tematów i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, trzymajcie się, pa!